Iwona Zajączkowska, Twoja Telewizja Regionalna. Witam serdecznie i zapraszam do oglądania naszego programu. Przypominam, że mogą nas Państwo oglądać w sieci T V K Net Hamerlińscy na terenie Sokółki, Wasilkowa oraz Choroszczy. Co dziś zobaczymy w Twojej Telewizji Regionalnej? Sprawdźmy.
Dziś w Twojej telewizji regionalnej będzie ciekawie, oryginalnie i na pewno z dużą dawką orientu. Pokażemy Państwu koncert zespołu Czaci Worba, jaki wystąpił w Centrum Kultury w Choroszczy. dwudziesty siódmy Jarmark Dominikański zbliża się wielkimi krokami. O historii jarmarków, między innymi, opowie nasz gość Adam Kamieński z Centrum Kultury w Choroszczy. Jak prawidłowo zachować się na drodze? To, wydawać by się mogło, proste pytanie, wcale takie być nie musi. Przekonajmy się o tym, oglądając program Niedzielny Kierowca. Naszym gościem w programie Porozmawiajmy tym razem będzie kierownik Biblioteki Publicznej w Choroszczy Elżbieta Wróblewska. O ludziach z pasją mówiliśmy już wielokrotnie. Dziś przypomnimy sobie, jacy są żeglarze z pasją z klubu Żagiel w Sokółce. Przypomnijmy sobie, jak przebiegały eliminacje do Mistrzostw Polski Amatorów w bilard. Przenieśmy się do klubu L P w Sokółce. Zapraszamy do oglądania Twojej telewizji regionalnej.